Cześć kochani, dzisiaj pokażę Wam kolejną efektowną ozdobę na tort. Zapraszam! Bardzo chcieliście dowiedzieć się, jak zrobić takie kwiaty z papieru jadalnego. Wrzucałam u siebie na Instagramie dwa torty do tej pory, a robię tych kwiatów więcej, ale do tej pory są dwa torty u mnie na Instagramie. Przepraszam za brudną koszulę od czekolady, ale w poprzednim przepisie się trochę upaćkałam. Sorry, wybaczcie. Musicie mieć przygotowane kilka arkuszy papieru jadalnego. Możecie je kupić w cukierniczych sklepach internetowych bez problemu. W Warszawie też kilka stacjonarnych sklepów cukierniczych jest, więc spokojnie je tam dostaniecie. Dzisiaj zrobimy taki delikatnie pudrowo-różowy kwiat, bo możecie zrobić te kwiaty białe, różowe, fioletowe, jakie chcecie tak naprawdę. Ja Wam pokażę, jak to zrobić. Będziecie potrzebować barwnika spożywczego w żelu lub w proszku i jakiegoś pędzelka, bez różnicy, jakiego będziemy musieli po prostu rozprowadzać wodę na poszczególnych płatkach. Teraz musimy powycinać płatki. Zasada jest jedna. Płatki muszą być większe, mniejsze. Wszystko zależy od tego, jak duży kwiat chcecie zrobić. Jeśli chcecie zrobić kilka malutkich kwiatków, to tych płatków mniejszych musicie zrobić więcej. Jeśli chcecie zrobić taki duży kwiat rozłożysty, jak mam tutaj, to musicie zrobić duże płatki, średnie płatki, mniejsze płatki, ale wszystko Wam pokażę. Może nie zrobimy tak dużego kwiata, ale mniej więcej taki. I wycinamy. Ja zawsze robię takie nierównomierne te płatki, żeby one miały taki kształt pofalowany. One się tam pozaginają ładnie. Tak jak widzicie, ja od razu wycinam przez dwa arkusze, żeby tych płatków od razu było więcej. W miseczce mam przygotowaną wodę i dodam do niej odrobinę różowego barwnika w żelu, żeby uzyskać taki pastelowy różowy kolor. Piekarnik nastawcie sobie na 90-100 stopni, ponieważ te płatki będziemy suszyć. Płatki z papieru waflowego, jeśli je zamoczymy, to one w naturalny sposób będą się zaginać w trakcie suszenia i będą właśnie miały takie powyginane kształty i na tym nam zależy. Dlatego ustawiamy płatki. Jeszcze bardzo ważna rzecz, papier waflowy ma dwie warstwy. Jedną taką bardziej chropowatą i jedną gładką. Zaczynamy malować od gładkiej strony. Ja ustawiam płatki na macie silikonowej. Na pewno nie używajcie do zastąpienia maty silikonowej folii aluminiowej. Płatki się poprzyklejają i od niej nie odejdą. Możecie spróbować ewentualnie na papierze do pieczenia. Musimy wszystkie płatki pomalować z jednej i z drugiej strony. Musicie to robić dosyć szybko, ponieważ papier waflowy ma tendencję do szybkiego wchłaniania wody i on się robi po prostu miękki. Więc musicie szybko z jednej strony, przekładacie na drugą stronę i suszymy.
I teraz płatki już są pomalowane, są zmoczone. Wkładamy je teraz do piekarnika, tak jak wcześniej wspominałam, 90-100 stopni i suszymy je przy delikatnie otwartym piekarniku. Poznacie, kiedy one będą suche. One wtedy automatycznie będą odskakiwać od silikonowej maty i będą pod palcem będą po prostu idealnie suche i takie powykrzywiane. Zresztą zaraz Wam pokażę. I teraz przygotuję sobie z tych papierów, które widzicie, z których wycięłam, to są zrywki, z których wycięłam płatki. Przygotuję sobie środek do danego kwiata. Ja po prostu urywam trochę papieru, zgniatam go i również moczę. On się zrobi jak taki mokry opłatek i taki środeczek też możemy sobie wsadzić na matę silikonową i wysuszyć razem z płatkami. Płatki wysuszone. Tak jak widzicie, one pięknie, samoistnie się powyginały w takie ładne, nierównomierne kształty. Wygląda to naprawdę naturalnie, jak prawdziwe kwiatki. Teraz musimy to wszystko razem zmontować. Tą kuleczkę, którą wcześniej zrobiłam, tak jak widzicie, nadziałam sobie na wykałaczkę. Ona nie jest tutaj jakoś bardzo niezbędna, natomiast mi osobiście dużo wygodniej takie kwiaty się wtedy formuje. Ja sobie pogrupowałam płatki od najmniejszych do największych i tym schematem będziemy się poruszać. Jak przyklejamy płatki do środka? Jak już dobrze wiecie, w trakcie malowania będziecie widzieć, że płatki robią się miękkie i robią się lepkie, więc ja namaczam końcówkę płatka w wodzie. Poczekam, aż sobie chwilę zmięknie i przyklejamy, bo to się pięknie przyklei. Tak to ma wyglądać. I lecimy dalej. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. On jest teraz od spodu mokry, więc jeśli chcecie, możecie go ustawić delikatnie na macie silikonowej albo wsadzić do miseczki. I to, jak wsadzicie do miseczki, to te płatki zagną się bardziej do środka i wysuszy Wam się kwiatek bardziej taki półokrągły kształt, nie w taki płaski. Wysuszycie go i możecie układać na torcie. Zobaczcie, kwiatek z papieru jadalnego jest gotowy. Naprawdę tutaj przy tej dekoracji macie ogromne pole do popisu. Możecie kombinować we wszystkim możliwym. O właśnie, to pokazało, jak te kwiaty są kruche. Wysyłajcie mi koniecznie zdjęcia, oznaczajcie mnie na Instagramie, jeśli takie kwiaty zrobicie.
Yeah! Jeśli zrobicie takie kwiaty, koniecznie oznaczcie mnie na Instagramie i dajcie znać, jak Wam wyszło. Jestem ciekawa, co zdziałacie. A teraz subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia przy kolejnych odcinkach i koniecznie piszcie mi w komentarzach, jakie kolejne dekoracje dla Was przygotować. Cześć! A jeśli chcecie zobaczyć inne dekoracje, na przykład z papieru ryżowego, a nie waflowego, to przepis jest tutaj.